Ja bym się zgadzał z tymi, którzy mówią, że ten kryzys to nie jest taki totalny reset, to nie jest, jak Francuzi by powiedzieli, rupture, to nie jest totalnie zerwanie z tym, co mamy, ale raczej wzmocnienie pewnych trendów, pewnych tendencji, które mamy. Więc ja myślę, że w wyniku tego kryzysu będziemy mieć więcej, jak się pięknie mówi, transakcjonalizmu, więcej takich quid pro quo, więcej dealów między państwami, trochę mniej reguł, mniej multilateralizmu. Nie sądzę, żeby doszło do odwrotu od globalizacji, ale może dojść do ważnych przemian, jak przebiega ta globalizacja. Ja bym powiedział, że dojdzie może do takiej bardziej fragmentowanej
Aha.
globalizacji, to znaczy takie modne słowo teraz, connectivity, więc połączenie się wszystkiego ze wszystkimi. To oczywiście będzie kontynuować, natomiast będą na pewno w różnych państwach się szuka nowych dróg, jak dążyć do więcej autonomii. Kwestia, jak myślę, że będziemy mieć tendencję do bloków regionalnych, dużych bloków regionalnych gospodarczych. To w Stanach Zjednoczonych jakby konserwatywna część spektrum politycznego, Trump osobiście chętnie mówi o tak zwanym decoupling, więc o takim odłączenia się Stanów od Chin. To jest mocne słowo. Częściowo chyba Amerykanie do tego dążą. Europa jest w innej sytuacji. Europa nie może takiego bardziej zasadniczego kroku dokonać, moim zdaniem, ale co najmniej trochę jednak będą pewne próby do wzmocnienia, no, u nas w Europie się mówi o suwerenności europejskiej, jeśli chodzi o infrastruktury krytyczne na przykład, o stworzenie bardziej stabilnych łańcuchów produkcyjnych.